Prezent dostałam od mamy. Kredki, proszę, nawet z gumką kredki. Jak mi nie wierzycie, proszę. Proszę, jak mi nie wierzycie, że gumki z kredką. Kredka i gumka. Mi nie wierzycie. Tu kolejne. I właśnie, Julka, mam z tej samej firmy kredki, więc proszę się nie czepiać. I wiesz co? Co najlepsze, Julka? A do mojej przyjaciółki, nie do drugiej Julki, jak się znajdzie. Proszę, taka, co ty masz? Kredkę? Mieszana. Więc, no bo nie może wam pokazać, bo mi cofnęło całe nagrywanie. Bo to jeszcze taki fajny ten biały. On jest i patrzcie. Czarne te. Patrzcie, czarne te. Dobra, nara. Jeszcze te. Tuk. Obiadek. Jeszcze coś. Kredy. Kolorowe kredy. Na Allegro wszystko. Nie macie link w opisie.